Panie Michale, co pan może powiedzieć po tych fantastycznych zawodach, w których tak finiszował <laughs> zefirowy mistrz?
Prezesie, jest fantastycznie. Zawody są super. Trasa była bardzo trudna. Wydmy niczym w łebie.
I love bike.
I love bike. Niestety na 7. kilometrze złapałem je skurcz, gdzie straciłem do peletonu. Później go starałem dogonić. Na 20. kilometrze ich dogoniłem.
<laughs>
Było ciężko, bo było wąwozy i nie dało się wyprzedać. Jednym z małych, młodszych zawodników się wymienialiśmy przez 10 kilometrów. Gdy mu się rozwiązał but, go niestety chapnąłem. Później już tylko łykałem, dogoniłem kobiety z PKO BP i już się ich trzymałem, a na finiszu PKO nie dałem, bo wygrywa PKO SA, a nie BP. A najlepszy jest i tak lider Winnica.
Brawo, lider! <laughs> Piona!
Ale jak...
Gratulujemy, życzymy sukcesu w kolejnych zawodach. Dla Państwa z Legionowa telewizja Lider TV.
O, bilet.
Na co?
Nagroda za 70 zł.
Posiłeczek. Ale sprzęt cały. Noga.
Cały spisał się bardzo dobrze.
Tak.
Tyle bidonów zgubionych na trasie to jeszcze nigdy nie widziałem.
Jedziemy pozbierać.
O.
O, tam jakieś leszczyki wjeżdżają.
Jednego zwieźli ze złamaną ręką.
Widziałem ten wypadek. Było kilka wypadków i jeden leżał połamany. Kilka wywrotek. Jedna kobieta poleciała na pana, ale nie wiem, czy leciała na niego, czy po prostu się wywróciła. Ja tylko nie rozumiem, dlaczego ludzie podchodzą pod górki, skoro tu są rowery górskie, to się podjeżdża pod górki. Niestety właśnie na takiej górce złapałem skurcz. Ja już nie wiem, co mówić, prezesie.
<laughs> Dziękuję.
Ja daj mi odsapnąć.
Jest dobrze.
Nie.
Czekaj.
Tak się robi. Będzie lider, dawaj.
Lider Winnica!